Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Diego w kolejnym odcinku Głupków z Kosmosu. W odcinku ostatnim dostaliśmy się Gorgiusem do stołówki, zrobiliśmy lekki rozpierdziel za pomocą gazu i iskry. Jak widać, efekt był porażający. Przy okazji gazu i tak dalej. W ostatnim odcinku jedna osoba zauważyła profesjonalne tłumaczenie gry, a konkretnie błąd ortograficzny w słowie gazrurka. No niestety, to chyba nie było tłumaczone przez jakieś większe studio, więc powiedzmy tak, błędy się zdarzają. <laughs> U, dzikie meble.
Ej, niebieskawy, trochę wolniej.
Hej, grubasie, a dokąd to? Może masz przy sobie trochę
Nie, nie ma żadnych drobnych. Głupi śmieciu. A za chwilę porąbany śmieciu.
No dobra, zejdźcie mi z drogi, zdezelowane kuchenne rupiecie.
Właśnie. To może taborecik?
Hej, hej, wypuśćcie mnie, albo będę musiał porąbać ten uroczy taborecik na kupę wykałaczek.
Jebnij mu! Jebnij mu! <laughs> I teraz mam dla siebie, że tak powiem, lekkie usprawiedliwienie. Dlaczego nie było odcinków? Krótki kaszel, ponieważ jemy. Siedem też trochę posiedziało. Powiem tak, wejście, przynajmniej w moim przypadku, było bez problemu. Pa, kosmici, środkowy przycisk. Wejście było bez problemu, właśnie jak już mówiłem, dzięki przepustce, ale w środku to była kolejka do kolejki, więc tragedia. Strzałki też prowadziły donikąd. Hala druga, napis C S, strzałka pokazana w prawo. Idziecie w prawo, tam są, tam były drzwi, ale drzwi odgrodzone. Stoi ochroniarz, a później się pytaj, które na drugą halę. No, trzeba przejść na dół, później przez szatnię, później na plac i dopiero na drugą halę. Kurwa. Co nie, wszędzie kolejki, kolejki do kolejek. Ludzie też łazili jak chcieli. Pa, wielkoludzie. Mogę jeszcze raz coś zrobić? Mm. Nope. Ale ogólnie impreza była fajna. Trochę się posiedziało na lolu i tak dalej. Żadnych sław niestety nie spotkałem, ale się mówi trudno. I tak podobno większość z youtuberów siedziała na strefie V I P-a. Z tego co mi kuzyn opowiadał, jak on był też, to kto tam tylko gadał z fanami jako tak, tak konkretniej. Rojo bodajże wyszedł i kolega Ignacy, ale do Ignacego podobno też jakichś tłumów nie było, ale no powiem wprost, <laughs> zasługuje gościu na to. Ale już bez zbędnych reklam. Mm, w mebelku nie ma nic. Kocie, musisz mi łazić, kiedy nagrywam. No, do ciebie mówię. Też chcę taką kanapę. Mogę jeszcze? Please, give. Give money. God damn it. Dobra, wyłazimy.
Teraz się wrócić. To to na lekkie zadośćuczynienie, że nie było żadnego odcinka. E, powiem tak, robię lekki konkurs związany z grą Skill. Wszystkie, że tak powiem, szczegóły znajdziecie na moim Facebooku. Powiem tak, w konkursie ma okazję, raczej szansę wygrać każdy, bo nie wymaga specjalnie dużo. Macie po prostu zrobić jednego screena ze... Znaczy jednego śmiesznego screena z gry, to tyle. Jak mówię, wszystkie szczegóły... <laughs> Tfu, <laughs> szczegóły, tak, Diego. Szczegóły znajdziecie na moim Facebooku, raczej Facebooku mojego kanału. Pamucho. Dobra, teraz się skupmy trochę na grze. Bo teraz będzie dość, powiem tak, głupawa zagadka, w której nie wiem, o co chodzi. Jako dzieciak spędziłem przy niej grube godziny, a teraz mi się nie chciało, więc po prostu zajrzałem na poradnik. Tu mamy kapsuły teleportacyjne. I co trzeba zrobić? Trzeba wchodzić do odpowiednich kapsuł po kolei. A skąd mam wiedzieć, która to jest kapsuła? Aha, to jest dobre pytanie. Bo, te, bo tego twórcy nie sprecyzowali. Trzeba wejść najpierw do pierwszej. Teleportniemy się do drugiej. Putis. Engineer, put teleporter here. Teraz do trójki. Z trójki się machniemy do piątki. Teraz przechodzimy do ósemki. Jaki to ma sens? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. Jeśli coś wam przychodzi do głowy, napiszcie w komentarzu, ale ja do, ja do tej pory nie wiem, o co w tym chodzi. Jakby nie zajrzał na poradnik, to albo bym siedział przy tej grubej godziny, albo by się naprawdę za przeproszeniem wkurwił i jednak zajrzał na ten poradnik. Ale kiedyś się nie miało neta, no to się siedziało grube godziny przy tym. Hej Candy, hej Gorgius. I tutaj mamy scenę z stereo, przy której, no powiem tak, zauważyłem, że nie wziąłem jednej dość ważnej rzeczy, a konkretnie kosmicznej cegły, której na śmierć zapomniałem w odcinkach poprzednich. Więc teraz się znowu wróci przez halę z kurczakami. Hej kurczaki. I do suchej windy znowu. Walnę jakiegoś suchara dzisiaj? Chwila prawdy?
Wiecie, co jest najprzyjemniejsze w życiu? Pierwsze pięć minut, ale dla rodziców! <laughs>
<laughs> Nie. Jesteś sucha. Nie to? To może to? Nie ma herbatka. Ta, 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 ta. Hmm. Czy to było dobre piętro? O, to jest pytanie. Wyjście z korytarza.
Nie, to definitywnie było złe piętro. Kosmiczna cegła była w sali z celami. Znaczy z celami. Ze słoikami na kosmitów.
Fajną mam robotę, co? Raz na górze, raz na dole. <laughs>
Jesteś chujowy. Powiem ci to wprost. Jakbyś poszedł na scenę, to ludzie by cię wygwizdali, więc mówię ci to zawczasu. Jesteś chujowy. Nigdy wcześniej nie spotkałem bardziej irytującej windy. I teraz znowu łazi przez te kładki. Tup, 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 tup. Mogę to pominąć? Proszę. <laughs> Xilam miej litość. Ubisoft, proszę. Ubi. Ubi, please. Dla tych, którzy nie pamiętają, to jednak jest gra poniekąd z Ubisoftu. Ubisoft. Ale hej, na pocieszenie w momencie premiery gra nie miała dodatkowych piętnastu giga do pobierania. Ha! Czy tam ilu? Pechowa strefa trzynasta. Teraz tędy. I tu była kosmiczna cegła. Mhm. Mogę do cegły? Idź tu. Dokładnie.
O, patrz! Kosmiczna cegła!
Lepiej bym tego nie ujął. Zamek elektroniczny. Czasami w grach dobierze trzeba łazić tu, później się wracać, później znowu tam i tak dalej. Kosmiczna cegła. A bada chrzanić.
Znów udupiony.
Ha! I wychodzimy. Nie, tędy. Resztę nie ratujemy. Bo ich nie lubimy. I teraz znowu po mistycznych kładkach. Półgodzinny spacerek. Właśnie ktoś z was był na I M-ach? Jakie macie wrażenia? Napiszcie w komentarzu, bo aż jestem ciekaw, bo słyszałem różne opinie i widziałem różne opinie, a konkretnie sprzeczki z ochroniarzami i to dość częste w środku. <laughs> I w sumie się niektórym ludziom nie dziwię. Jak były te strzałka tu, strzałka idź tędy, idź, idź tędy, a później jak się spytało ochroniarza, nie, to trzeba iść tam, trzeba zejść na dół do szatni, później z szatni na plac i tak dalej. Taka pierwsza myśl, no to puch, puchuj te strzałki, nie?
Stereo szybciej, ja cię proszę. A <clears throat> pogoda na jemach też nie była zbyt fajna. Było tak jak rok temu, czyli...
Hej, tam! Macie jakiś dobry pomysł na dowcip? Składam monolog komediowy pod tytułem Uśmiech grabarza! <laughs>
Ja mam fajny dowcip. Spier... Pip. Ta winda jest tak sucha. Ale to tak sucha. Że aż sucha. Kurzy pokój. O kurcze. Potem też słyszałem o tych przypinkach z Counter-Strike'a. Czyli z kategorii kupujesz sobie paczkę za pięćdziesiąt złotych z przypinką, a nawet najtańsze chodziły z tego co widziałem na Allegro po sto złotych. No to grubo. Czysty zysk. Widziałem też jeden za osiem stów, ale czy ktoś to kupi? No w sumie jak ludzie kupują skiny za kilkaset euro, no to czemu by nie? Pedał, ha! I kosmiczna cegła na czerwony przycisk. I, I teraz tędy. Sobie zapiszemy. I do teleportera. Wow, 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 wow. Dubstepowy teleport. Sorka. A naprawdę fajne obserwatorium. Ile można to tak nazwać w tym wypadku? Hmm, i zagadka logiczna. To, że ja mam pamięć jak pstrąg, no to sobie będę zapisywał najwyżej po chwili. Czerwony. Czerwony, niebieski. I te animacje. Czerwony, niebieski, żółty. Czerwony, niebieski, żółty, czerwony. Moment. Czerwony, niebieski, żółty, czerwony. Czerwony, niebieski, żółty, czerwony. Jej, znam kolory!
Znowu żółty. Okej. Pyk. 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 I pyk. Kurde, te animacje mają takie tempo. I znowu żółty. Żółty. Pyk. Pyk. Ah. Powiedzcie, że to koniec. God damn it, game! Znowu czerwony. Sztuczny przedłużacz gry. Jakby to się od razu klikało, a nie, to musi wyciągnąć łapę, po chwili musi kliknąć sobie. Ah. God damn it, game. Znowu żółty. Hej, a co tam u was? Bo mi to jeszcze chyba coś, że ciut zajmie. Ah. Błagam, żeby to był koniec. I żółty. <laughs> Kurwo gro. Niebieski. Ah. To już chyba mi zajmuje dwie minuty. Niebieski. Żółty, cholerny czerwony. Pierdolony żółty, żółty. Czerwony. Żółty. Niebieski. Koniec już, mogę iść? <laughs> Nie. Gro, proszę. Tak, kocie, mam dosyć. Dobrze, tu jęłaś.
I dwa razy niebieski. Już? O, w końcu! I feel so good. Wypierdzielę, jak zobaczę jeszcze w najbliższym czasie taką zagadkę w jakiejkolwiek grze, to dostanę pierdolce i... Ach. Jebnę ze cztery fikoły ze smutku. No okej. Tędy czy tu? Chodźmy tu. Chodźmy tędy. Hmm. Pulpit sterowniczy. No okej. No okej. Dziwna anatomia kosmitów. Dobra. Chyba nic więcej tutaj nie ma. Więc chodźmy do pulpitu sterowniczego. <clears throat> Hmm. Pulsujący przycisk. Aż wolę sobie zapisać. Lub. Hmm. Wygodnie, co?
Ejo, a co ze mną? Czy ktoś mnie uratuje?
Co tu się dzieje, bambino? Lepiej zamknij jadaczkę podczas mojej siesty. Hej, pizzo gęby, czy to ty darłeś mordę jak una femina?
Och, czy mógłby mi pan pomóc? Chciałbym się stąd wydostać. Muszę wrócić do mojego U F O i odszukać moich kolegów.
Są jeszcze uśmiech.
A, ten nowy statek jest twój, co? Mm, dobra, molto bene. Wiem, gdzie on jest. Musisz iść do hangaru Z.
Skąd on ma wejściówkę? Przepustkę znaczy się.
Łażę już po tej bazie przez pół wieku. Idź tędy, amigo, to skrót. Prego, prego!
Bardzo uprzejmie dziękuję panu. Nieczęsto się spotyka tak miłe osoby.
On chyba coś kombinuje.
Drobiazg, zawsze z radością pomagam bliźnim i takie tam.
Albo i nie. <laughs> Jeszcze a propos wejściówek i przepustek, no to też akurat byłem świadkiem na moim przypadku nawet, na tych jemach, że było ominięcie tej kolejki właśnie na dwór do tej drugiej hali i tak dalej, tylko za pomocą przepustki. Ja tam pogadałem, raczej pogadałem. Się pytam ochroniarza, no którędy? No tu jest kolejka, tędy jakoś nie da się przejść, tylko za wejściówką. Znaczy za przepustką dodatkową. Dobra, to, że dwa dzieciaki wlazły, że tak powiem, mu pod nosem, to już zupełnie inna sprawa, nie? Bez przepustek. No już się nie odzywałem, nie miałem sił po prostu. Pół godziny później akurat wylądowałem sobie na kawę, bo już miałem dosyć. Idź w lewo. Moment, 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 moment. Lewo? Kurwa, lewo? Lewo to ty masz na mordzie osobę, która to tłumaczyła. Tędy. <laughs> Tędy. Wiela straj taśmy. <laughs> Kurde, bar jest całkiem zwinny. Ninja Bud. No, jump. Pykniemy sobie save'a. Tędy. Eee. Wow. Zaraz, jak się szło w tym labiryncie, to nawet... To nie pamiętam. Oczywiście tutaj wda się w, w nerwy. Pathfinding. Trzeba doprowadzić za rączkę. Bo jak damy mu tu, to taki ciul, nie przejdzie. Trzeba pyk, pyk, tędy, tędy. Innego wyjścia nie ma. Jest tędy, tędy. Choć może tędy. Jak to było w labiryntach, trzymać się cały czas lewej strony, więc będziemy cały czas skręcali w lewo. Przy najbliższej okazji. Teraz tędy. Dziwne déjà vu. Jak łażę po tym labiryncie. Bad, please. Pathfind, pathfindingu, proszę działaj. Czy uda mi się wydostać w tym odcinku? Mam nadzieję, że tak. Przynajmniej nadzieję.
Hmm. A, czyli się wróciliśmy. Okej. To może tędy. Całe życie w kłamstwie. No, będziesz w labiryncie, trzyma się lewej strony. Taki chuj. Znowu okłamany. Ja pierdzielę. Kto miał łeb, żeby coś takiego robić? <coughs> Sorka. Taki poroniony pomysł. No, rozumiem, minigolf i tak dalej, te sprawy, ale kuźwa. Ludzie, why so serious? Tędy. <coughs> Tędy. Hmm. Hmm. E, nie tędy. Pierdziel, nie wiem, co twórcy mieli nasrane w wełbie, że zrobili kilka takich zagadek. To się łazi pół godziny. O, czyżbyśmy byli na dobrej trasie? Czy już tutaj byliśmy? God damn it. God damn it. Nigga, damn it, damn it, nigga, damn, damn it. Bat, proszę, nie klinuj się na tych rogach. Wiem, że nie jesteś najmądrzejszy z całej paczki, ale ja cię proszę. Teraz tu. E, może tędy? Czy się wydostaniemy w tym stuleciu? O, udało się. Mo tempo.
No, witaj, witaj, cześć, cześć, hej, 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 zagubiony, możecie podrzucić, dokąd się wybierasz, co, co?
Tak, to byłoby miło z twojej strony.
Dobra, wsiadaj. Gotów, trzymaj się, zamknij się i zapnij pasy, bo za chwilę będziemy przekraczać prędkość dźwięku. Gotowy, no gotów, dobra, odliczamy trzy, dwa, jeden.
Serio? Serio? Przed chwilą tak zapierdalałeś, ka- każe nam zapinać pasy, a tu nagle rozczarowanie miesiąca.
Aaaa. <coughs> Dzisiaj ten odcinek to jest tragedia. Takie lokacje, takie pseudozagadki, że to po prostu... A wy co tam robicie? Bo ja się bawię świetnie. Różesz dupsko, ja cię tylko o jedną rzecz proszę. God damn it. Psia krew. Dzisiaj to będą pełne wrażenia z gry. Kurwa. Omiń cokolwiek, escape. O! <laughs> Escape zadziałał. Dobra, starczy. Chcę już zakończyć odcinek.
Hej, żyjesz? Nie wystraszyłeś się? Mam nadzieję, że nie było za szybko. Dobra, muszę już pędzić. Do zobaczyska, pa, pa!
Pierdol się, nie mogłeś tak od razu, głupi. Nieważne. Dobra. Miło było, naprawdę fajnie się dla was nagrywało. Pomimo dzisiejszego lekkiego bólu w dupie z powodu tej gry. Ale ogólnie tak, jeśli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, dajcie suba. Jeszcze raz mówię, zapraszam na mój konkurs na Facebooku. Macie okazję wygrać, bo konkurs nie jest skomplikowany, więc powodzenia, na razie i hej!